Czy wierzyć w Trójcę? Rozdział dziewiąty. Oddawanie czci Bogu zgodnie z Jego wolą. Jezus powiedział w modlitwie do Boga: to znaczy życie wieczne, nabywanie przez nich wiedzy o Tobie, jedynym prawdziwym Bogu i o tym, któregoś posłał, Jezusie Chrystusie. Jana, siedemnasty rozdział, trzeci werset. Jakiej wiedzy? Wolą Bożą jest, żeby ludzie wszelkiego pokroju byli wybawieni i posiedli dokładną wiedzę o prawdzie. Pierwszy Tymoteusza, drugi rozdział, czwarty werset.
The Amplified Bible.
Oddaję to ostatnie zdanie następująco. Aby znali dokładnie i poprawnie prawdę Bożą. A zatem Bóg życzy sobie, żebyśmy dokładnie, zgodnie z prawdą Bożą znali Jego samego i Jego zamierzenia. Źródłem tej prawdy jest Słowo Boże, Pismo Święte. Jana, siedemnasty rozdział, siedemnasty werset. Uświęć ich przez prawdę, Twoje słowo jest prawdą. Drugi Tymoteusza, trzeci rozdział, szesnasty i siedemnasty werset. Całe Pismo jest natchnione przez Boga i pożyteczne do nauczania, do upominania, do prostowania, do karcenia zgodnie z prawymi normami, żeby sługa Boży był w pełni umiejętny, całkowicie wyposażony do wszelkiego dobrego czynu. Gdy ktoś dowie się dokładnie, co Biblia mówi o Bogu, przestaje przypominać ludzi wspomnianych w liście do Rzymian, dziesiątym rozdziale, drugim i trzecim wersecie, którzy mieli gorliwość dla Boga, lecz nie według dokładnej wiedzy. Mogę zaświadczyć, że są gorliwi w służbie dla Boga, ale brakuje im dokładnej wiedzy. Nie znając Bożych norm prawości, próbowali ustanowić własne. W rezultacie nie podporządkowali się prawości Bożej. Albo Samarytan, do których Jezus powiedział: oddajecie cześć temu, czego nie znacie. Jana, czwarty rozdział, dwudziesty drugi werset. Wy czcicie Boga, nie mając wiedzy. My natomiast Go czcimy, mając wiedzę, ponieważ wybawienie zaczyna się od Żydów. Jeżeli więc chcemy sobie zaskarbić uznanie Boże, to musimy zadać sobie pytanie. Co Bóg mówi o sobie samym? Jak On chce być wielbiony? Jakie są Jego zamierzenia i jak powinniśmy się do nich stosować? Prawidłowe odpowiedzi na takie pytania da nam dokładne poznanie prawdy. Wtedy będziemy mogli oddawać cześć Bogu zgodnie z Jego wolą.
Znieważanie Boga. Tych, którzy mnie szanują, ja uszanuję, mówi Bóg. Pierwsza Samuela, drugi rozdział, trzydziesty werset. Dlatego tak brzmi wypowiedź Jehowy, Boga Izraela. Rzeczywiście powiedziałem, że twoi potomkowie i potomkowie twojego praojca zawsze będą pełnić dla mnie służbę. Ale teraz Jehowa oznajmia: w żadnym razie na to nie pozwolę. Będę szanował tych, którzy mnie szanują, a tych, którzy mną gardzą, potraktuję z pogardą. Czy okazuje się Bogu szacunek przez nazywanie kogoś równym Jemu? Czy może być oznaką szacunku dla Niego nazywanie Marii Matką Bożą i pośredniczką między Stwórcą a Jego stworzeniami? Jak to czyni?
New Catholic Encyclopedia.
Nie. Takie poglądy obrażają Boga. Nikt nie jest Mu równy. Nie miał też cielesnej matki, ponieważ Jezus nie jest Bogiem. Nie jest potrzebna żadna pośredniczka, gdyż Bóg ustanowił tylko jednego pośrednika między Bogiem a ludźmi, właśnie Jezusa. Pierwszy Tymoteusza, drugi rozdział, piąty werset. Bóg jest jeden i jeden jest pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus. Pierwszy Jana, drugi rozdział, pierwszy i drugi werset. Moje dzieci, piszę to do was, żebyście nie popełniły grzechu. A gdyby jednak ktoś popełnił grzech, to u Ojca mamy pomocnika, Jezusa Chrystusa, który jest prawy. On jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy i to nie tylko za nasze, ale także za grzechy całego świata. Nie ulega wątpliwości, że nauka o Trójcy zagmatwała i wypaczyła zrozumienie prawdziwej pozycji Boga. Przeszkadza ludziom w dokładnym poznawaniu najwyższego Władcy Wszechświata, Jehowy Boga, i w oddawaniu Mu czci zgodnie z Jego wolą. Jak powiedział teolog Hans Küng, jeżeli Bóg jest jeden i jedyny w swoim rodzaju, to po co dodawać do tego pojęcia coś, co tę jedność i wyjątkowość może tylko osłabić lub przekreślić? A właśnie takie są owoce wiary w Trójcę. Wierzący w Trójcę nie trzymają się Boga w dokładnej wiedzy. Rzymian, pierwszy rozdział, dwudziesty ósmy werset. Ponieważ nie chcieli poznać Boga, On pozostawił ich na pastwę niewłaściwego sposobu myślenia, żeby robili to, co nie przystoi. W tym samym wersecie czytamy również: Bóg zdał ich na pastwę umysłu niegodną uznania, aby czynili, co nie przystoi. W wersetach od dwudziestego dziewiątego do trzydziestego pierwszego listu do Rzymian Wyliczono kilka takich rzeczy, które nie przystoją, jak zabójstwa, kłótnie, niedotrzymywanie umów, brak naturalnych uczuć, brak miłosierdzia. Właśnie takie rzeczy są praktykowane przez wyznawców religii, które każą wierzyć w Trójcę. Są więc pełni wszelkiej nieprawości, niegodziwości, chciwości, zła, zawiści, skłonni do morderstw, kłótni, podstępni. Rzymian, pierwszy rozdział, dwudziesty dziewiąty do trzydziestego pierwszego wersetu. Są więc pełni wszelkiej nieprawości, niegodziwości, chciwości, zła, zawiści, skłonni do morderstw, kłótni, podstępni, złośliwi, rozsiewają pogłoski, rzucają oszczerstwa, nienawidzą Boga, są zuchwali, wyniośli, chełpliwi, knują zło, są nieposłuszni rodzicom, nie mają zrozumienia, łamią obietnice, są pozbawieni naturalnych uczuć i niemiłosierni. Na przykład czciciele Trójcy często prześladowali, a nawet zabijali tych, którzy odrzucali doktrynę o Trójcy. Ale nie koniec na tym. W czasie wojen zabijali innych wyznawców Trójcy. Cóż może być bardziej nieprzystojne jak to, że katolicy zabijają katolików, prawosławni prawosławnych, protestanci protestantów i to wszystko w imię tego samego trójjedynego Boga? A przecież Jezus wyraźnie powiedział: po tym wszyscy poznają, że jesteście moimi uczniami, jeśli będzie między wami miłość. Jana trzynasty rozdział, trzydziesty piąty werset. Po miłości widocznej wśród was wszyscy poznają, że jesteście moimi uczniami. Słowo Boże tak rozwija tę myśl. Dzieci Boże i dzieci diabła ujawniają się w ten sposób. Każdy, kto nie wprowadza w czyn sprawiedliwości, nie pochodzi od Boga. Tak samo ten, kto nie miłuje swego brata. Ludzi zabijających swoich duchowych braci Biblia przyrównuje do Kaina, który pochodził od złego szatana i zabił swego brata. Pierwszy Jana, trzeci rozdział od dziesiątego do dwunastego wersetu. Dzieci Boga i dzieci diabła można rozpoznać w ten sposób. Jeżeli ktoś nie czyni tego, co prawe, to nie pochodzi od Boga. Tak samo jest z tym, kto nie kocha swojego brata, bo już od początku słyszeliście przykazanie, że powinniśmy kochać jedni drugich. Nie mamy być jak Kain, który pochodził od niegodziwca i zabił swojego brata. Dlaczego go zabił? Bo jego własne uczynki były niegodziwe, natomiast jego brata prawe.
A zatem nauczanie bałamutnych doktryn o Bogu prowadzi do poczynań naruszających Jego prawa. I rzeczywiście, duński teolog Soren Kierkegaard tak opisał to, do czego doszło w całym chrześcijaństwie. Chrześcijaństwo wyzbyło się chrystianizmu, niezupełnie zdając sobie z tego sprawę. Stan duchowy chrześcijaństwa odpowiada opisowi przedstawionemu przez apostoła Pawła. Publicznie opowiadają, że znają Boga, ale swymi uczynkami się Go wyrzekają, ponieważ są obrzydliwi, nieposłuszni oraz nieprzydatni do żadnego dobrego dzieła. Tytusa, pierwszy rozdział, szesnasty werset. Publicznie twierdzą, że znają Boga, ale swoimi uczynkami się Go zapierają, bo są odrażający, nieposłuszni i niezdolni do żadnego dobrego czynu. Już niedługo, gdy Bóg przystąpi do usunięcia obecnego złego stanu rzeczy, chrześcijaństwo, które wierzy w Trójcę, zostanie pociągnięte do odpowiedzialności. Będzie osądzone za postępki i nauki ubliżające Bogu. Mateusza, dwudziesty czwarty rozdział, czternasty werset. I ta dobra nowina o Królestwie będzie głoszona na całym świecie, na świadectwo wszystkim narodom, a potem nadejdzie koniec. Mateusza, dwudziesty czwarty rozdział, trzydziesty czwarty werset. Zapewniam was, że to pokolenie nie przeminie, dopóki to wszystko nie nastąpi. Mateusza, dwudziesty piąty rozdział, od trzydziestego pierwszego do trzydziestego czwartego wersetu. Kiedy Syn Człowieczy przyjdzie w swojej chwale wraz ze wszystkimi aniołami, wtedy zasiądzie na swoim wspaniałym tronie. Będą przed nim zebrane wszystkie narody i będzie oddzielał jednych ludzi od drugich, jak pasterz oddziela owce od kóz. Owce postawi po swojej prawej stronie, a kozy po lewej. Wtedy król powie do tych po swojej prawej stronie: chodźcie, pobłogosławieni przez mojego Ojca, odziedziczcie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Mateusza, dwudziesty piąty rozdział, czterdziesty pierwszy i czterdziesty szósty werset. Następnie powie do tych po swojej lewej stronie: przeklęci, odejdźcie ode mnie w ogień wieczny, przygotowany dla diabła i jego aniołów. I ci zostaną bezpowrotnie zgładzeni, a prawi będą żyć wiecznie. Objawienie, siedemnasty rozdział, od pierwszego do szóstego wersetu. Jeden z siedmiu aniołów, którzy mieli siedem czasz, przyszedł i powiedział mi: chodź, pokażę ci, jak zostanie wykonany wyrok na wielkiej prostytutce, która siedzi nad wieloma wodami. Ziemscy królowie wdawali się z nią w niemoralne kontakty seksualne, a mieszkańcy ziemi upili się winem jej niemoralności. Anioł przeniósł mnie mocą ducha na pustkowie.
Zobaczyłem tam kobietę, która siedziała na szkarłatnej bestii pełnej bluźnierczych imion oraz mającej siedem głów i dziesięć rogów. Kobieta była ubrana w purpurowe i szkarłatne szaty oraz przystrojona w złoto, drogocenne kamienie i perły. W ręku trzymała złoty kielich, napełniony rzeczami budzącymi obrzydzenie oraz nieczystościami jej niemoralności. Na czole miała napisane imię, które jest tajemnicą. Babilon Wielki, matka prostytutek i ziemskich obrzydliwości. I zobaczyłem, że ta kobieta była pijana krwią świętych i krwią świadków Jezusa. Jej widok wprawił mnie w ogromne zdumienie. Objawienie, siedemnasty rozdział, szesnasty werset. A dziesięć rogów, które widziałeś, oraz bestia, znienawidzą prostytutkę, ograbią ją, rozbiorą do naga, zjedzą jej ciało i doszczętnie ją spalą. Objawienie, osiemnasty rozdział, od pierwszego do ósmego wersetu. Potem zobaczyłem innego anioła, który zstępował z nieba i miał wielką władzę. Swoją chwałą rozświetlił ziemię i zawołał silnym głosem: Upadła, upadła metropolia Babilon Wielki i stała się siedliskiem demonów oraz kryjówką wszystkich nieczystych duchów i wszystkich nieczystych, wstrętnych ptaków. Bo wszystkie narody upiły się winem jej namiętności, winem jej niemoralności i ziemscy królowie wdawali się z nią w niemoralne kontakty seksualne, a ziemscy kupcy wzbogacili się dzięki jej ogromnemu, bezwstydnemu przepychowi. Wtedy usłyszałem inny głos z nieba. Mój ludu, wyjdźcie z niej, żebyście nie mieli udziału w jej grzechach i żeby nie spadły na was plagi, które ją spotkają, bo jej grzechy narosły aż do nieba i Bóg przywołał na pamięć jej niesprawiedliwe czyny. Potraktujcie ją tak, jak ona traktowała innych. Odpłaćcie jej podwójnie za to, co robiła. W kielichu, w którym przygotowywała napój, przygotujcie dla niej podwójną porcję. W jakim stopniu otaczała siebie chwałą i żyła w bezwstydnym przepychu, w takim stopniu zadajcie jej męczarnię i sprowadźcie na nią żałobę, bo myśli sobie: siedzę jako królowa, nie jestem wdową i nigdy nie zaznam żałoby. Dlatego też w jeden dzień przyjdą na nią plagi, śmierć, żałoba i klęska głodu i zostanie doszczętnie spalona, bo silny jest Bóg Jehowa, który ją osądził.
Objawienie, osiemnasty rozdział, dwudziesty i dwudziesty czwarty werset. Cieszcie się, niebo oraz wy, święci apostołowie i prorocy, bo z waszego powodu Bóg ogłosił na nią wyrok. Tak, w tym mieście znaleziono krew proroków, świętych i wszystkich zabitych na ziemi. Objawienie, dziewiętnasty rozdział od siedemnastego do dwudziestego pierwszego wersetu. Zobaczyłem również anioła stojącego w słońcu. Zawołał on donośnym głosem do wszystkich ptaków latających środkiem nieba. Przylećcie tutaj, zbierzcie się na wielką ucztę Boga, żeby jeść ciała królów, dowódców wojskowych, siłaczy, koni i ich jeźdźców oraz ciała wszystkich innych, wolnych niewolników, małych i wielkich. Wtedy zobaczyłem bestię oraz ziemskich królów i ich wojska, którzy zgromadzili się, żeby stoczyć wojnę z jeźdźcem na koniu i jego wojskiem. I pochwycono bestię, a razem z nią fałszywego proroka, który w jej obecności dokonywał znaków i zwodził nimi tych, którzy przyjęli znamię bestii oraz tych, którzy oddają cześć jej posągowi. Oboje, bestia i fałszywy prorok, zostali żywcem wrzuceni do ognistego jeziora, w którym płonie siarka, a pozostałych jeździec na koniu zabił długim mieczem, który wychodził z jego ust. I wszystkie ptaki najadły się ich ciałami dosyta. Odrzucić Trójcę. Kiedy w grę wchodzi prawda Boża, nie może być mowy o kompromisie. Oddawanie czci Bogu zgodnie z Jego wolą oznacza więc odrzucenie nauki o Trójcy. Jest ona sprzeczna z tym, w co wierzyli i czego nauczali prorocy, Jezus, apostołowie i pierwsi chrześcijanie. Zaprzecza wszystkiemu, co Bóg mówi o sobie w swoim natchnionym słowie. Dlatego Stwórca radzi: uznajcie, że tylko ja jestem Bogiem i że nie ma nikogo innego podobnego do mnie. Izajasza czterdziesty szósty rozdział, dziewiąty werset. Przypomnijcie sobie przeszłość, dawne wydarzenia. Przypomnijcie sobie, że ja jestem Bogiem i nie ma innego. Jestem Bogiem i nie ma takiego jak ja. Nie służy się prawom Bożym, gdy się go przedstawia w sposób mętny i zagadkowy. Im bardziej wprowadza się ludzi w błąd co do Boga i Jego zamierzeń, tym bardziej odpowiada to przeciwnikowi Bożemu, szatanowi diabłu, Bogu tego świata. To on popiera takie fałszywe nauki, żeby zaślepić umysły niewierzących. Drugi Koryntian, czwarty rozdział, czwarty werset. Dla ludzi bez wiary, którym Bóg tego świata zaślepia umysły, żeby nie mogło do nich dotrzeć światło wspaniałej dobrej nowiny o Chrystusie, który jest obrazem Boga.
Doktryna o Trójcy służy także interesom kleru, który chce zachować władzę nad ludźmi, stwarzając pozory, jakoby mogli ją zrozumieć tylko teolodzy. Jana, ósmy rozdział, czterdziesty czwarty werset. Waszym ojcem jest diabeł, a wy chcecie spełniać pragnienia swojego ojca. On od początku był zabójcą i nie stał mocno w prawdzie, bo prawdy w nim nie ma. Kiedy kłamie, robi to zgodnie z własną naturą, bo jest kłamcą i ojcem kłamstwa. Dokładna wiedza o Bogu przynosi wielką ulgę, uwalnia od nauk sprzecznych ze Słowem Bożym oraz od organizacji, które odstąpiły od wiary. Jak powiedział Jezus, poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi. Jana, ósmy rozdział, trzydziesty drugi werset. I poznacie prawdę, a dzięki prawdzie staniecie się wolni. Przez okazywanie szacunku Bogu jako najwyższemu i oddawanie Mu czci zgodnie z Jego wolą możemy uniknąć wyroku, który wkrótce zostanie wykonany na odstępczym chrześcijaństwie i liczyć na to, że Bóg okaże nam swą łaskę, gdy ten system się skończy. Świat przemija i tak jest z jego pragnieniem, ale kto pełni wolę Boga, pozostanie na zawsze. Pierwszy Jana, drugi rozdział, siedemnasty werset. Ponadto świat jego pragnienia przeminą, ale kto spełnia wolę Boga, będzie żył wiecznie. Życie wieczne w raju na ziemi. Bóg obiecuje życie wieczne tym, którzy Mu oddają cześć. Sami sprawiedliwi posiądą ziemię i zamieszkają na niej na zawsze. Zapewnia nas Jego słowo. Psalm trzydziesty siódmy, werset dwudziesty dziewiąty. Chcąc jednak być zaliczonym do sprawiedliwych, nie można poprzestać na zdobyciu informacji na temat nauki o Trójcy. Trzeba w dalszym ciągu nabywać wiedzę o Bogu. Świadkowie Jehowy chętnie w tym Państwu pomogą. Wystarczy napisać do najbliższego oddziału Towarzystwa Strażnica i poprosić o odwiedziny i o regularne, bezpłatne studium biblijne. Czy wierzyć w Trójcę? Koniec rozdziału dziewiątego. Oddawanie czci Bogu zgodnie z Jego wolą. Koniec broszury.